Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy Margonem na świecie Berufs. Jak widzicie tutaj na ekraniku moim śmiesznym, haha, bez sensu ten wstęp, ale trudno, tak dzisiaj będzie. Mamy środę, z tego co widzę na moim podglądzie, tak, kalendarz na ścianie wisi, ta, to jest podgląd. E, mamy, ty, już nie jest środa, jest po północy, wy tego nie widzicie, czekaj, jest czwartek, czekaj, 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 zanim zaczniemy tutaj, ee, <laughs> jak to się tu robi? Tu są dodatki jakieś, tu coś, ktoś widział? Nie. Gdzie są dodatki w tej grze? To chyba te puzzle, o tej, no. Minutnik, to takie pierdoły, to nie chcę tego, a mi się głos popsuł, to jest zegarek, dawaj mi tu. Włącz, o. Trzynasty. Tu nie pokazuje, że to jest środa albo czwartek. Co to jest? Czemu to jest w tym miejscu nawet? Weź to wywal tu i sobie zrobimy tak, że będzie na ciemno. O! I tak w tamtym miejscu nic praktycznie nie ma, chociaż nie wiem, to mogą być questy, ale zaraz się przekonamy. Ta, ale głupoty gadam pewnie, nie? Tu, o to chciałem, pa. Jednak tu jest quest. Dobra, to czekaj, przerobimy to. Czy jest, jest dla was istotny w, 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 wgląd w ekwipunek, znaczy w te moje torby? Chyba jest. To czekaj, zegarek wywalimy na tu, na drugą stronę i tak czatu nie używam, gdy gram. O, tu będzie dobrze. A, takie, takie potworki mamy bić. Damy radę tym ekwipunkiem? Obawiam się, że tak. Dobra, no to mamy godzinę trzynastą, <laughs> trzynastą, tak, trzynastą dwa, no. Nie no, piętnaście po północy. Zaczęliśmy, jak mieliśmy chyba trzynaście, więc będziemy mogli tutaj chwilę porobić. Do w pół do, może mniej, dwadzieścia po. Nie, to, to pięć minut będę nagrywał, nie no, więcej. To w pół do zróbmy. Mam nadzieję, że nikt tam nie idzie, a ja muszę się cofnąć. Tam jest red mapka. I ktoś tam wlazł. No to ja idę do sklepu. Do sklepu w rzeczywistości, tylko w tutaj.
Ten na dworze gdzieś jest zamknięty. Chociaż stacja benzynowa jest otwarta. Tam by można było pójść. O, po zapiekankę bym se zjadł. Inne słowo chciałem użyć. Nie tu, po co mi tu, do tego sklepu. Dobra. Eee, oka mnie tutaj. Ja muszę opchnąć te śmieci. W jakichś innych torbach coś mam? Nie, nie mam nic. Dobra. W ostatnim odcinku ktoś się zapytał, czemu gram na telefonie. No to już mogę to wyjaśnić w prosty sposób. Ja tylko gram na telefonie, kiedy nagrywam, a jak nie nagrywam, to na kompie, a jak nie nagrywam w ogóle, to nawet nie gram w tą grę. Tak to mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że nikogo tu już nie będzie, że, że se gdzieś ten gracz poszedł. Bo jedno, że to jest właśnie taki świat. Eee, no, że raz zdechnę, to już będzie koniec. Mam nadzieję, że tu przetrwam. O kurde, tu będzie mocno. Mam to leczenie? Mam jakieś T P. O, to nie jest chyba to miejsce. Nie, tu nie powinno być to. Kurde, jeszcze mam... Ejejej, tu będzie niebezpiecznie. Jeszcze to mnie może zaatakować. To będzie w sumie kolejnym questem naszym tutaj. Dobra. Kurde, nie, to jest ryzykownie mocno. To mnie zniszczy, nie? Dobra, zaryzykujemy. Nie, jest to łatwo jest. Kurwa, nie ten przycisk. To powinno być wyjebane stąd. To idź stąd. Jest niepotrzebne. I co, jeszcze raz do Eder muszę się przejść. Nie, pierdzielę. Przynajmniej mi się zrespią potwory. Ole. Nie, coś nie tak z głosem jest. Nie lubię takiego głosu. Muszę się napić mojego super napoju. A, o, e, e, <clears throat> Nie no, dalej jest taki sam. Hmm. To jest oznaka, że ja muszę iść chyba spać. Bo wszyscy już śpią. Oprócz tego jednego gracza, którego tam widzieliśmy poniżej. Poniżej, no teraz jest poniżej. Bo był w przedmieściach Eder. Nie, z tym głosem coś jest nie tak.
To jest mutacja w wieku prawie trzydziestu lat, tak. Nie mam trzydziestu lat, mam mniej. Ale więcej niż osiemnaście, o tak o. Dobra, T P do Eder. Co to za strzała tutaj w ogóle jest na tropiciela? Skąd ja to mam? Pewnie wylotałem, ale nie wiem skąd. Hmm. O kurde. Ty, ja już wiem, dlaczego ja tak mówię dziwnie, bo ja jestem pochylony nad telefonem, to jest jakaś głupota. Ja sobie wezmę telefon do ręki może. O, nie, to gówno daje tak. Przynajmniej będzie mnie troszkę lepiej słychać. I znowu nie przejdę. Nie podoba mi się to. Pokam ja to tu. Dobra, tak o, jakiś w taki sposób będziemy szli. No, zobaczymy. Będziesz tam stał? Jeśli tam będziesz stał, to mi popsujesz całą rozgrywkę. Nie stoi. Pobieg dalej. Ja chcę do tego jaskini tego dotrzeć. Dobra, tu daliśmy radę, więc lecimy dalej. Chociaż nie potrzebujemy, nie potrzebujemy tego bić. O kurde, ma czterdzieści siedem. Nie, to będzie ryzyko. Mocne ryzyko. Ogólnie co my tu mamy? Na trzydziesty, na trzydziesty drugi, no to dobra. Jest to jeszcze jakoś wybaczalne. No. pięćdziesiąt siedem. Nie, nie, nie. To się robi niebezpiecznie. Jeszcze wybrałem taką porę dnia. Ile tego zostało? Kurde, dużo. To trzydzieści mu... Ja pierdzielę tej. To ja na fullu tu będę biegał. Nie ma opcji takiej, żebym tutaj musiał umrzeć. To jest niedopuszczalne. Za każdym razem, co mopka będzie, będziemy się tutaj leczyć. A dobra, to jesteś pojedynczy. No to całe szczęście, tu jest trójeczka. No nie. No nie, to nie może być koniec tej. Co to za dźwięk? Dobra, idą. Ty, może ja tak o będę ich walił. O, w taki sposób. Dobra, tak może być. Gorzej jak będziemy mieli tylko samych te skorpiony.
To sobie nie poradzimy. Co to za dźwięki w ogóle? Po co mi te dźwięki w tej grze? Dobra, gdzie mamy teraz iść? Tu jest jakaś jaskinia, pewnie, znaczy jaskinia, tu jest przejście. Fuck, tu jest trójka. Dobra, bo to jest najbliżej. I jest najbardziej atakliwy. Nie ma takiego słowa. Ale ładnie schodzą. Ile tego jeszcze? Jeszcze pół. Zamknij mordę. Wiem, że duży jest napływ internetu. Czy tam czego cokolwiek było. Nie wiem, co to nawet było. To jest bez grupy, tak? Dobra. Dobra, jeszcze tego, bo tego też trzeba nawet. Nie, znowu to. Ej, to jest elita? Dobra, jeszcze raz. Po co mi ten dźwięk? Dobra, niech se będzie już. To jest dwóch tutaj. Mhm, to ja w to nie idę. Chociaż mm, chyba mi nic to nie zrobi. Nie, tu nie ma żadnej elity. Dobra, jeszcze raz w tą stronę polećmy. Na nich wystarczy dwa ataki, zwykły i kulką. Na te skorpiony trochę bardziej. Tam jeszcze się leczenie skończyło. No nie gadaj mi tutaj. Dobra, tu mam jakieś leczenie jeszcze. Wow, tej, to mnie samo atakuje. Dobra, to niech atakuje mnie, tak? Mam nadzieję, że to mnie nie zlikwiduje. Całe szczęście. Dobra, ja od początku. Wiem, że popełniam błąd, powinienem bić właśnie magów wpierw. Chociaż nie, bo to jest mocniejsze. A unik. No tak, cios krytyczny unik. Bo czemu by nie. Okej, dobra. Jak to wygląda tutaj? osiemnaście trzydzieści. Fuhes. Jeszcze tą trójkę. Dobra. A nie, to była dwójka. Dobra, jeszcze mniej. Okej, jakoś damy radę. Chyba. Tu, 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 tu. No, bo to by mi mogło zabić. Dlatego byśmy nie chcieli. A mi nie spieszno tutaj skończyć e, zabawę na tym serwerze. W sumie tak zobaczycie kiedyś ten ostatni odcinek stąd. Ale nie spodziewałem się, że to może nastąpić nawet dziś. Chociaż nie, nie, nie. Tej trójka. Nie, to jest dwójka, dobra. Fajnie, że jest te oznaczenia, podświetlają się.
Nie wiem, po co nawet atakuje te skorpiony, czy to co to jest. Skorpion nawet. Dobra, tutaj jest tako. Podwójny był? Nie. W jakiś dziwny sposób miałem dwa dźwięki takie same. Mniejsza. Mamy dwudzieści. O kurde, no i właśnie się tego obawiałem, nie? Że właśnie pierw zaatakuję tego skorpiona śmiesznego, chociaż tak robię cały czas, ale kulką, dlatego jest różnica. No, nawet takie pojedyncze mi tutaj. O kurde, no. Nie zbyt ciekawie. Dobrze, to nie jest dystansowy, to jest wojownik. Więc niezbyt mi coś zrobi. Znaczy zrobi więcej niż taki mag teraz. O nie! O kurde, dobra. <laughs> Ciekawe jak to będzie na nagraniu, bo teraz sam się słyszę tylko jak gadam do tego telefonu. Ale reakcji to nie widzicie. Bo bez kamerki oczywiście. Głupota. Ale muszę. Dobra, nie było tak źle. Ile tego zostało? No, mało. Ale na tyle dużo, że jeszcze mnie tutaj zlikwidować gdzieś. Tu da się przejść jakoś? Da się, chyba. Dobra, tu mi nic nie zrobili. Dosłownie nic. Wow. Nie ma opcji takiej, że to dam na auto. Pewnie tak się zapomnę kiedyś i tak dam na auto. Co to w ogóle było? To to spadło takie czerwone. Nie wiem. O, fajnie, dobra, zgasło. Ojej, oj. Nie, tu nic nie zabiera tej. To jest dobre. Niby groźniejsza, ale słabsza. Nie no, teraz coś się władowałem w jakieś dziwne miejsce. Tu nie mam jeszcze nic takiego ciekawszego do... O, no całe szczęście, że mogę sobie turowo. Lepiej turowo niż auto. Przynajmniej na tym serwerze. Bo ja jestem taką... Aha. Że do tego nie daję rady. To jest ciekawa grupka, ta trzyosobowa. Na razie tutaj. Dobra, podejdźmy później do nich.
Dobra, szybko. Szybko, weź mi to zniknij, po co mnie to pokazujesz? To nie jest grupa. A w ogóle jak zajdziesz na raz? Nie, osiemdziesiąt. Ładnie. Jeszcze level tu wbijamy w dziwny sposób. O kurde, nie. Dobra. Nic się nie stało. Dobra, teraz z tobą. Haha, i go kliknę, mimo że jest. A że mnie pierwszy zaatakuje, ale jak go kliknę, to mogę turowo. To jest ciekawostka. siedemdziesiąt trzy procent. Mamy to. Idziemy stąd, nie bijemy tego. Nara. Pewnie się tam zrespili gdzieś na początku, bo przez przypadek się teleportowałem do tego, do Wiktora. Tam jest przejście do góry, no tak, chyba tak. Jakoś mi tak sugeruje tu ta strzałka, nie wiem dlaczego. Coś mi się zdaje, że na dole jest przejście, ale tu też może być. Dobra, mam tego questa skończonego, prawie trzydzieści, trzydziesta minuta po... trzydziesta minuta po tego, po północy. Więc nagranie też będzie jakoś takiego podobnego. Dobra, nie mi tego, po co. Nie będziemy tego bić, jakoś to ominąć. A jak w dół jeszcze. Tak, zaraz tu będziemy... Zaraz, w kolejnym odcinku będziemy tu wracać. Który nastąpi nie wiem kiedy. O, no i dobra. Jesteśmy bezpieczni. Przynajmniej w mieście jakimś. No i dobra. Czemu to ma taki, taki znaczek? trzydziestego stycznia. A, to już nie istnieje. No dobra. Niech se będzie. Dobra, ee... Level wpadnie, czy nie wpadnie? Nie wpadł. No trudno, dobra. No to jeśli wam się podobał ten odcinek, możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, a mam jakiś zrąbany głos. Także co, trzymajcie się i cześć do następnego. Kiedyś.